Hejka, witam serdecznie, z tej strony DUAlle, mam nadzieję, że ten odcinek będzie troszeczkę lepszy.
Vince Magnano?
Chociaż to chyba już po prostu to strzelanie takie tu jest.
Vince Magnano? Trójca Punchinello przestała być problemem.
No nareszcie. Powiem ci, że troszeczkę to trwało.
Pod moimi drzwiami. Szybciej! Idzie po mnie. Pośpieszcie się. Proszę.
Zostałem Punchinello?
Słyszałem, jak Punchinello błaga o pomoc przez telefon. Mogłeś się pożegnać z kolegami. To była łatwizna. Gdy wszedłem do pokoju, prawie zemdlał ze strachu.
Poczekaj. Robiłem tylko to, co mi kazali. Nie mogłem odmówić. Ona jest kimś ważnym? Może z rządu. Sam nie wiem.
Chciał dokupić garść piasku do klepsydry, która odmierzała jego czas. Ale ja nie sprzedawałem piasku.
No i
Nie! Nic mu nie powiedziałem!
i tyle pana, z pana Punchinello, który był tak groźny.
Rzuć broń! Nie ruszaj się!
Gra skończona, Payne.
No może faktycznie.
Wiedziałem, kiedy wróg ma przewagę. Pora zmienić strategię. Tajemnicza wiedźma przypominała barakudę, wysłannika piekieł na wysokich obcasach, z karabinem w rękach i armią garniturowców za plecami.
Jak miło. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Wiedziałem, że prędzej czy później na siebie wpadniemy.
Panie Payne, nadszedł czas, aby poznał pan działanie mojego specyfiku. Bądź grzeczny.
Szczęście okazało się dziwką, a ja klientem bez portfela.
Skończyliśmy, panowie. Zabierzcie mnie do Cold Steel.
Wstrzyknęła mi śmiertelną dawkę walkirii. Czułem, jak zielony ogień pożera mój mózg.
No ty mendo.
Zamienili się w parę. Załatwili mnie. Nie miałem szans. Wiedźma równie dobrze mogła przystawić mi gnata do głowy i nacisnąć spust. Otoczyły mnie cienie i obite twarze żądne zemsty. Znali moje słabości i chcieli mnie dostać. Podłoga zamieniła się w zielony wir. Spadłem.
Ciało upadłych aniołów.
No. Kolejny ciężki wiral. Mogę sobie potwierać szafki, czy nie ma to sensu? No i byłoby. No, może, może się uda wy, wydostać. O, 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 to o jest.
Kto tam?
Mamy to.
Max? Max, czy to ty?
Środkiem, środkiem, bo się znowu zaklinujemy.
Max! Gdzie jesteś? Max, proszę!
O nie. Znowu ten płacz. O nie. Matko, nie, nie przejdę tego, to, to się tu wszystko zakończy. Dobra. Tu jakoś przeskoczyć. O, dokładnie. O to mi chodziło.
Nie, błagam. Max, nie! Przepraszam. Nie rób tego, Max. Proszę, nie!
Jezu. <laughs> Jakie to jest irytujące. No i to chyba wszystko. Tu już nic więcej nie zrobię. Czytaj. To może tak wyglądać.
Kto tam? Max? Max, czy to ty? Max! Gdzie jesteś? Max, proszę!
Trzeba iść absolutnym środkiem.
Nie, błagam. Max, nie!
Dobra.
Przepraszam. Nie rób tego, Max. Proszę, nie!
A już. Już po wszystkim. O, no, może przeskoczysz?
Nieważne, grunt, że się udało.
Max! Gdzie jesteś? Max, proszę!
Nie, dlaczego? Słaby.
Dziwny kawałek papieru wyglądał groźnie. Nie daj się. To Walkiria, narkotyk. Obudź się. Pamiętaj, kim jesteś. To była pomyłka albo głupi dowcip. Ktoś bredził coś niezrozumiale, zupełnie bez sensu. Ogarnęło mnie déjà vu, a głos dzwoniącego był dziwnie znajomy.
O, to twój głos? Panie Payne. Dobra, dobra, super, mamy to. Albo i nie. Może. Póki jeszcze jesteśmy tak w miarę wolni, to... Eee, zepsułem to. No, przeskoczyć, przeskoczyć, przeskoczyć. Dasz radę, Max. No tak. No, no, no. Hmm. To jest naprawdę straszne.
Ta gra zestarzała się potwornie, no niestety. Jeśli ktoś by chciał w nią teraz zagrać, absolutnie no nie polecam, no niestety. To jest katorga. W wielu przypadkach strzelania, poruszania się. Najgorsze jest to, że zaczynamy tutaj. No właśnie. <laughs> Co? Nie. No, no, no. Jeśli ten odcinek będzie ostatnim, no to z pewnych względów. No naprawdę. Ja pier... Tu trzeba naprawdę zapisywać co sekundę. A już przy ścianie jestem już. Nie podskoczy nawet. O, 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 dobra, teraz. No, idź prosto. Nie, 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 to jest... Czuję, że to jest troszeczkę ponad moje siły, ale chciałbym w końcu serię dokończyć.
Jak na tym są też ściany niewidzialne, to to już jest po wszystkim. Nie przeskoczę tego. Tego się po prostu nie da przeskoczyć. To jest niewidzialna ściana. Ja. Znaczy, no to już jest chyba po prostu kwestia tego, że ta gra się zestarzała i nic na to nie poradzimy. Nie, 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 nie spadł. Ja. No cóż, chyba naprawdę na tym odcinku zakończymy serię. Niestety. Bądź stety. No niestety, nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Mogę co najwyżej o z miejsca, z miejsca też nie wyskoczy. Niestety. O, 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 ale nie doskoczę. Bo musiałbym biec. Ostatnie podejście, jeśli nie, no to niestety kończymy. I tyle, nie będę już więcej. No. Trochę szkoda. Jest, jest mi szkoda, nie powiem, że nie. Nie, trudno. Moi drodzy, tutaj ta seria się kończy, bo to jest... Nie, no tutaj nie ma nic. Jest coś tekstur. Bo to jest katorga dla mnie i...
Dobra, tak jak mówiłem. Ten odcinek tu się kończy i ta seria również się tu kończy. Nie jestem w stanie jej przejść, niewidzialnej ściany, sterowanie. No niestety, to gra jest wiekowa i zrobiła swoje. Fabularnie jest świetna, ale gameplayowo już niestety nie, no to już nie te czasy, niestety. I ja tą grę pamiętam z innej perspektywy, chciałbym sobie taką zapamiętać, nie psuć sobie jakby wkurzaniem się non-stop na to, że coś nie działa. No niestety, na nowszych sprzętach ta gra już nie hula. To już jest inna epoka. Mam nadzieję, że do tej pory coś tam się podobało. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.